Witam, witam. Z tej strony Szeregowy. Dziś zobaczymy sprzęt, przepraszam, oporządzenie, ubrania, to co dostajemy z MON-u na WOT i to co jest naszą własnością przez 3 lata. Oprócz tego odpowiemy sobie na pytania, które zadaliście w komentarzu, takie ważniejsze, które naprawdę trzeba zamieścić w filmie. Odpowiedziałem oczywiście w komentarzu jeszcze, ale bym chciał to zamieścić w filmie i odpowiedzieć, bo nie każdy czyta komentarze, więc co? Zaczynamy pierwsze od sprzętu, w międzyczasie będą się pojawiały te pytania, więc zapraszam do oglądania.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?
Szeregowy.
Bo powiedział tak, ja mówię.
A z jakiej racji kurwa dajecie wóz? Ile razy tłumaczyłem?
Ja powiedziałem, że.
Jest kierowcą kurwa ty i żaden chuj nie ma bez mojej wiedzy dostawać.
Dobra, tutaj będzie o wiele lepsze światło. Na pierwszy rzut mamy Goratex. Nie jest jakoś taki niestandardowy. Tutaj mamy, oczywiście, ja mam jakiś starszy model, bo tutaj powinny być kieszonki, o tutaj. Miałem wcześniej, ale go wymieniłem. Tutaj mamy flagę Polski i mamy miejsce na imiennik. Ja swój na razie jakby, no, zabrałem. I mamy tutaj miejsce na stopień. Mamy tutaj dwie kieszenie, kieszenie. Tutaj mamy ten polar taki ogrzewający, można go odpiąć oczywiście. On jest odwrócony na drugą stronę. I z tego chyba będzie to wszystko, co tu więcej można mówić o Goratexie. Jest bardzo ciepły, gruby, ma dopinany kaptur, kaptur też gdzieś mam. No i zły nie jest. Więc dobra, to tyle, to na razie go odkładamy na bok i daję tutaj kolejną rzecz. Dobra, ale zanim dam kolejną rzecz, to może przeczytam pierwsze pytanie. Czy z WOT można z czasem przejść na zawodowego żołnierza? To tak, w komentarzu odpowiedziałem, tak, po 3 latach można przejść na zawodowego żołnierza. Wtedy po prostu po 3 latach macie taką możliwość. Możliwe, jak dobrze pamiętam, nie wiem czy dobrze zrozumiałem, ale z tym stopniem, z jakim jesteście, czyli jeżeli zrobicie kaprala, to z kapralem możecie sobie przejść po prostu do zawodówki. Ale to też dużo wymagają. Najlepiej zrobić jakichś instruktorów, zrobić jakieś głupoty i takie, aby po prostu łatwiej wam było przejść, ponieważ oni, zawodowcy, traktują nas jako osoby, które po prostu nie podchodzimy do służby poważnie, więc wstąpiliśmy do WOT, żeby sobie polatać z bronią. Więc polecam sobie zrobić dużo instruktorów, takich innych kursów, które wam pomogą wejść na lajcie do służby. Dobra, daję tą kolejną rzecz. Dobra. Tutaj mam swój mundur, który używam teraz na co dzień, na dni, w które wyjeżdżam. To jest mundur zimowy, teraz mamy okres ten zimowy i beret oczywiście. Beret jest standardowy, rozkładany oczywiście kolor oliwkowy, tam jakoś tak to nazwany. Spodnie ze ściągaczami tutaj po bokach, mamy tutaj zapięcie. Kieszenie, tutaj jedna jest wypchana aktualnie, bo mam tutaj Czapkę. Czapka czarna oraz trochę przetyrane, już pokazuję, przetyrane rękawiczki czarne do pokazów typowo wejściowych. No i tak wyglądają oczywiście spodnie. Nie są złe. Dobra, mundur, mundur, mundur. Tutaj mamy akurat już mundur pełen. Taki, tutaj mamy dwie kieszonki. Tutaj kolejne dwie kieszonki. Muszę go w ogóle rozłożyć, bo ciężko. Tutaj na ramionach mamy kieszonki, tutaj mam na długopis powiedzmy. Mniejsze kieszonki, flagi oczywiście, kieszonka na kolejnym ramieniu. I czekajcie, sekundkę, już go poprawiam, żeby to fajnie wyglądało. I no i tak to wygląda ogólnie teraz, jak już rozłożyłem go. No i tutaj jest na belę, bela jest oczywiście na stopnie, inna szywka na imiennik, tutaj mamy też na naszywki typu, tak jak my mamy WOT, to zawsze gotowi, zawsze blisko. Dobra, zaraz szczerze nie będę pokazywał letniego zwykłego munduru. Dobra, tutaj mamy kolejne pytanie. Co warto zabrać ze sobą z cywila? To znaczy, jaką wiedzę warto posiadać podczas tego szkolenia, żeby łatwiej było? To podczas szkolenia najlepiej z początku co zabrać tako z cywilnych rzeczy ogólnie, bo może na to nie odpowiedziałem. Z cywilnego szkolenia najlepiej zabrać po pierwsze środki czystości tak dla siebie, szczotka do zębów, szczotka do butów, pasta do butów, pasta do zębów, jakieś plastry rozgrzewające, dużo leków weźcie, jeżeli macie to w porze zimowej bądź takie dni, kiedy może być bardzo zimno. Najlepiej mieć jakieś leki przeciwgorączkowe, przeciwbólowe, plastry rozgrzewające, plastry na odciski, takie po prostu typowe rzeczy. Ja na przykład wziąłem węgiel aktywny, ponieważ jeżeli będzie was cisnął kurde krecik, no to ciężko będzie nagle to tak gdzieś załatwić w lesie, to tak ciężko, nie fajnie, więc lepiej kupić węgiel aktywny i w nocy już na spokojnie, bo wtedy może nie być żadnej zbiórki nagle o 22, 23. Ale najlepiej ja polecam węgiel aktywny <laughs> bardzo z całego serca, bo nieraz mi uratował tyłek, dosłownie. <laughs> Weźcie swój ręcznik, klapki, buty do biegania. Buty do biegania weźcie sobie, bo mogą być wygodniejsze niż te monowskie. No i może być taka sytuacja, że nawet tych monowskich możecie nie dostać. Ubrań cywilnych nie musicie brać, bo one wam się w ogóle nie przydadzą. Możecie wziąć swoje slipki, swoje skarpetki One wam się mogą akurat przydać. Tak oto, jeżeli lubisz słodycze i jesz je normalnie, to weź ich sporo, ponieważ tam będziesz miał na przekąski bardzo dużo chęci i najlepiej podczas jakiegoś wolnego czasu sobie jakieś przekąski zjadać. Więc ja polecam z całego serca wziąć sobie słodycze i to dużo, bo na wypad do sklepu może być ciężko, lepiej być już przygotowanym na najgorsze. Pamiętajcie, żeby mieć podczas szkolenia jakiegoś zawsze przy sobie batonika, w wolnej chwili możecie zjeść, bo to pomaga strasznie, daje dużo energii. Nie pijcie energetyków, jeżeli macie już taki zwyczaj. Polecam wziąć sobie kawę, bo tam nie macie na przykład kawy tak kiedy chcecie, a powinniście dostać pokój socjalny, tak jak ja miałem pokój socjalny i tam sobie mogłem zrobić kawę i przekąsić sobie, więc polecam z całego serca. Nie wiem, jeżeli coś zapomniałem, to pewnie wkleję teraz w filmik, a jak nie, to dobra, lecimy do kolejnej. A nie, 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 przepraszam, bo tam jeszcze było tak o, jaką wiedzę posiadać. Co do wiedzy, posiadać najlepiej stopnie. Jeżeli wiecie, zrobicie z kaprala porucznika, a z porucznika zrobicie młodszego szeregowego, to trochę przypał. O awans to się nie będą denerwować, ale o degradację to już bardzo. <laughs> Polecam poznać te stopnie, bo te stopnie mogą was po prostu uratować. Ze względu na to, że dużo czasu spędzicie. Musicie pamiętać, że jak one wyglądają, bo na Gorateksie inaczej wyglądają, a na belce, o tutaj belce wyglądają tak, jak są na stronach niektórych. Link oczywiście w opisie dam wam do strony, z której ja korzystałem. Oczywiście jest to Wikipedia. Ale oprócz tego to, co jeszcze jest tak z wiedzy, budowa broni MSB Grot oraz statystyki jej, bo takie coś też będzie na egzaminie. Do tego też postaram wam się jakiegoś linka znaleźć. A jak nie, to możecie po prostu do 16 poczekać, tam wam wszystkie materiały dadzą i będziecie sobie noce spędzać na tym, zamiast spać to się uczyć, a rano będziecie wstawać zmęczeni, więc polecam. Dobra, lecimy z kolejną rzeczą, którą bym mógł pokazać. Dobra, jestem z powrotem, już się zniżam, ponieważ tutaj będą teraz kamasze, tak jak to się zwie. Oczywiście moje już są delikatnie przytarane. Oczywiście trzeba je pastować jednak, no <laughs> teraz nie ma co, dopiero przed wyjazdem. Tutaj kamasze mamy, rozmiar akurat fajnie dostosowali, by są wkładki, wszystko jest. Pamiętajcie, że do kamaszy nie nakładajcie dwóch par skarpet, bo was to po prostu rozwali. Mocno wam noga nie dostosuje się do tego, już niech lepiej marznie, niż was potem naprawdę napierdzielać. Tutaj mamy większe kamasze, tak zwane zimówki.
Nie używałem ich, nie sprawdzałem, czy są wygodne, po prostu wygodnie mi jest w tych mniejszych. No i tutaj co? Dres sportowy, koszulka sportowa oczywiście. Tutaj mamy spodenki sportowe. To zakładamy najczęściej na zaprawę. Oprócz tego mamy taką ocieplacz, to jest zimowy. Mamy koszulkę taką typowo wojskową, jak to ona wygląda, i ocieplacze tak zwane kalesony. Oprócz tego jest ich te parę rodzajów tych ocieplaczy, grubszych, cięższych, takich o. Po prostu nie chciałem wszystkich wyciągać, chciałem pokazać, jak to standardowo wygląda. Mam już kartkę, zaraz pewnie pokażę już sam zasobnik z małym plecaczkiem, w tym do tego dojdzie śpiwór. Ale dobra, pytanie. Jak wygląda sprawa wyróżnionych żołnierzy podczas przysięgi, ogólnie jak to z tym się żyje? W komentarzu napisałem, że są dwa tego typy, ja tak to dzielę, to nie jest jakieś przez MON. Ja zrobiłem takie dwa typy. Pierwszy typ osoby, które są wyróżnione, bo mają papiery, czyli studenci najczęściej z wyróżnieniami albo jakimiś kwalifikacjami, magistry, licencjaty i takie inne. Więcej możecie się spytać po prostu, bo ja też szczerze mnie to nie interesowało, bo ja jeszcze jestem na poziomie szkoły średniej. A druga kwalifikacja to osoby, jeżeli nie znajdą osób wyróżnionych w sposób no, taki jak ja przed chwilą wspomniałem, to sprawdzają osoby, wiecie, na przykład ten coś tam super robi, uczy się zawaliście, szybko wszystko łapie, ale najważniejsze, abyście dobrze maszerowali, żebyście maszerowali tak jak oni oczekują, tego potrzebują. Nic więcej dodać, nic więcej ująć, po prostu uczcie się dobrze maszerować. Jeżeli fajnie wystąpicie na przysiędze, to bez problemu będziecie mogli dać sobie radę w tym całym byciu wyróżnionym. Powiem wam, plus z wyróżnienia to jest 500 zł. Tak, 500 zł dostać, ale super, co nie? Dostaniecie kopertę z 500 zł mi. O, dobra, wypowiedziałem to. Dobra, lecimy do tego zasobnika. No i witam was po krótkim cięciu. A co tutaj się pojawiło, bo wyciągnąłem z zasobnika, bo miałem ze sobą. Miałem takie buciki, to są właśnie te sportowe, co dostajemy od MON-u. O, i tutaj mamy ważna rzecz, apteczka. Mało osób ją dostaje, słyszałem. Nie leć. Ej, zasobnik mi chce lecieć. Mała apteczka z fajnym wyposażeniem. Tutaj mamy rzepy, żeby na kamizelkę doczepić. No, ale co tam w środku, nieważne. Oj, dobra. Tutaj mamy rogatywkę. Rogatywkę z godłem Polski oczywiście.
Nasz porucznik powiedział, że on tego totalnie nienawidzi, czy to kapral, pamiętam, mówił, ale on powiedział, że tego totalnie nienawidzi, nie będziemy tego nosić. Tutaj mamy okulary, okulary te, co mam na profilowym. Te okularki, co mam na profilowym, są w fajnym stanie. Może bym je rozpakował po prostu. Tutaj mamy szybkę, więc chwilkę rozpakuję i wam pokażę. Dobrze, po rozpakowaniu wyglądają one tak. Wymieniłem sobie na czarną szybkę. Tutaj mają gąbeczki i pasek do naciągnięcia. Można sobie go zawalić na łeb. Fajnie, rozciąga się. Nie jest... Strasznie mi parowały, nie wiem dlaczego. Może coś źle nakładami mi powietrze się dostawało. No ale tutaj szybka biała, można to wymienić. Jak to wymienić, to tutaj trzeba te plastiki zdjąć. Jak te plastiki zdejmiemy, to będziemy mieli łatwy sposób to do wysunięcia bądź wybicia po prostu. Spokojnie, ta szybka się zgina normalnie, tylko nie za mocno oczywiście. O, tutaj mamy pas WP. O, to, o te o takie główienka będziecie musieli sobie zaczepić tutaj. Ja tego nie mogłem zrobić i do tej pory nie mogę, ponieważ mi się to naprawdę zblokowało jakoś. O, tutaj mamy te pianki tak te są akurat na ramiona. Dlaczego one są taśmą obklejone? Bo ja pod ciężarem, które miałem na ramionach, mi po prostu siadały ramiona, a to mi delikatnie pomagało. O, tutaj macie jeszcze nieużywane, ale już pogniecione slipunie. Tutaj macie kaptur do Goreteksu. O, śpiwór letni. Śpiwór letni, a tutaj zaraz hopa, śpiwór zimowy leży. Ale go nie ma co rozkładać, bo tu jest naprawdę ogromny. Więc śpiwór letni. Śpiwór letni. Opa! I karimata. Karimata wygląda w taki sposób spakowana. O, więc nie jest zła. Pamiętajcie, aby jak dostaniecie śpiwór, aby go właśnie o tak naciągać z całej siły. Ciągniecie za ten pasek, wyprostowany byle jak, po prostu ciągniecie i naciągacie. Wtedy macie to zbite mocno, bo tak to wam się może nie mieścić. I nasza ostateczna rzecz, czyli tako. Mały plecaczek taki pojemny, zapinany tutaj, a go się przyczepię do Goreteksu, do Goreteksu, do zasobnika, na te paski, co on ma. Sam zasobnik ogromny. O, tak o wygląda. Teraz go nie postawię, bo go wyładowałem. Będę go pewnie napełniał. Tutaj ma kieszonkę taką podręczną oczywiście. Dobra. O. I tutaj ma kieszonkę. No i dobra. Chyba tyle. Tyle z takich ważnych rzeczy. Pokazałem wszystko. Jeżeli ktoś będzie miał taki zasobnik i będzie miał te wszystkie rzeczy, a będzie miał problem z pakowaniem i ze wszystkim, możecie dawać znać, pisać do mnie. Od teraz będziecie mieli Discorda mojego. Discorda, kto używa Discorda z młodych osób, wie co to jest, to może do mnie pisać na Discordzie, będzie podany w komentarzu.
W opisie. A jak nie, piszcie w komentarzach. Może akurat zobaczę i będzie trzeba pomóc, to pomogę. Dobra, teraz szybko jeszcze pytania, które zostały. Po odbytym 16-dniowym szkoleniu mundur i zasobnik zabieramy ze sobą. Tak, mundur i zasobnik zabieramy ze sobą. Oczywiście te wszystkie rzeczy, co ja mam teraz ze sobą, to właśnie to jest po tym 16-dniowym szkoleniu. Może są jakieś rzeczy, których po prostu nie wymieniłem, ale to wszystko trzymamy w domu. Dostajemy SMS-a, przyjeżdżamy z rzeczami, które nam napisali, ale wszystko zawsze zabieramy w zasobnik. Zawsze musimy mieć zasobnik. Pamiętajcie, jeżeli go nie umiecie, jeżeli nie macie go czym wypełnić, nie bierzcie rzeczy na siłę. Weźcie sobie to, co wam potrzebne, a po prostu w środku otwórzcie rozłożoną karimatę. Jeżeli rozłożycie karimatę, ona wypełni, a w środek karimaty, którą rozłożycie w środku, to wrzucicie rzeczy, które wam są potrzebne. Najczęściej mało rzeczy jest tako potrzebne, może na poligon jest więcej. No i tak, rzeczy, które dostajecie, macie je na 3 lata. Po 3 latach stają się wasze. Jeżeli w ciągu 3 lat zrezygnujecie, to musicie to oddać. Oddać musicie. Tutaj moje pismo. Witam. Czy można napisać, jakie dokładnie badania miałeś? Co do badań. Oczywiście chodzi o badania podczas rekrutacji, bo te badania się różnią. Różnią się w tym. Od tych badań, które są w komisji wojskowej. To są już badania do służby. No to tak, pobieranie krwi, potem miałem prześwietlenie klatki, czy tam nie ma żadnych kropek, czy czegoś tam, badanie urazowe, czy miałem coś złamane, skręcone i takie o. Co jeszcze? Okulista, psycholog. Na koniec takie badanie, czy nie masz żadnych tatuaży, takich głupot różnych. No i jeżeli wszystko było dobrze, to dostawałeś do WKU swojego kartę, że badania przeszedłeś pozytywnie, że się nadajesz do służby fizycznie i psychicznie. No i witamy na 16-dniowym szkoleniu. I chyba to wszystko w tym odcinku. Chciałem po prostu przedstawić to, co mogę. Może uda mi się pociąć po prostu, bo wyszło 20 prawie minut. No ale dobra. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, ponieważ no, to motywuje do pracy. Macie pytania, zadawajcie w komentarzu. Może tak samo wpletę w kolejny odcinek. Filmik, wideo, jak to zwał, tak zwał. Zapraszam Was do poprzednich filmików, jeżeli nie oglądaliście. Są tam też ważne informacje. A już kolejny odcinek to chyba co się dzieje, gdy oszukujemy na komisji, gdy oszukujemy w wojsku i mówimy po prostu nieprawdę. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do subowania i czekania na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć.